Cześć, siemano, z tej strony Dami, jest ze mną Piotrek.
Dzień dobry.
Kolejny odcinek Dwóch Gospodarzy. Dzisiaj znajduję się w Agromie. Zakupiłem sprzęt nowy. Tam mieliśmy trochę pieniążków, bo sprzedawaliśmy. Boże. No i pojedziemy nim robić oczywiście. No to pokażę wam, co to jest. To jest Ursus Deluxe, czyli Ursus Bison 1614. Chyba piszę. Masz nasze Bizona. Nie, niedźwiedzie. To nie Bison. No. Pojedziemy pojeździć nim. No Piotrek, co dzisiaj będziesz robił?
To ja dzisiaj się zajmę talerzowaniem dwóch pól. Jak starczy czasu, to może już orką.
Widać, Piotrek ruszył pełną parą. Piotrek już tam talerzuje w oddali.
Trzeba pola przygotowywać na serwer.
No tak. Otworzę, dobra. Piotrek się nie nudzi.
Nie. <laughs> Jak tam nowy zapytek?
Zabytek powiedziałeś, o ty kurwa.
<laughs> Chciałem powiedzieć napytek. <laughs>
Dobrze.
Trochę się pomyliłem.
Podczepimy sobie. Podnosimy. To nie jest zabytek, Piotrek, bo to jest polska maszyna.
No wiem, ja wiem.
Tylko w wersji eksportowej.
A ty tam i ci się też talerzujesz?
Tak. Trzeba robić, Piotrek, bo zbiorów nie będzie.
<laughs> Ja tutaj sobie powoli talerszuję.
Pieniądze są najważniejsze tutaj, bo bez pieniędzy nowego nabytku nie będzie.
<laughs> No racja. Może nie tylko planuję ten wymienić ciągnik.
Już masz coś tu na oku?
Raczej tak szukam ofert, że tak powiem. Tak myślałem nad Zetorem jakimś też, ale nie wiem, zastanawiam się jeszcze.
Ja myślałem, żeby coś większego kupić, ale na razie starczy. Muszę się bardziej dorobić.
Może sobie...
No.
<laughs>
Piotrek, kup sobie kierowca.
Mówisz? Mówisz?
Nie no, żartuję.
A dlaczego będę używał?
Wiesz,
<laughs>
no do orki na przykład taki pewna osoba, Titus, miał kierowca 13 i wszystko nim robił, siał, orał.
Może bym kupił? To bym musiał...
Tylko, że to jest tylko on jest łamany.
No ja wiem, że oni są mane, tylko bym musiał chyba większy pług do niego trochę kupić.
No, byś musiał kupić.
Ale to nie jest zły pomysł. To orki. A ile najtańszy już ten razie używany kosztuje?
30. Albo Deta se kup. O.
<laughs> Nie, jak tak jest, to tego bym kupił.
Det jest lepszy, bo ma gąsienicę.
A ja nie lubię koszenic zbytnio.
To dobrze.
Jedynie czy koszenic lubię to w tym
17.
Challengerze. Jedynie. Tylko jest jedno pytanie, czy ja się tym tirowcem się zmieścił na farmie?
Na farmie się zmieścisz.
Albo że będę z tyłu postawiał go.
Nie no, na farmie się zmieścisz. Wiesz, Piotrek, możemy zawsze ci farmę przebudować. Firma budownicza przyjedzie i będziesz miał odnowioną farmę.
Jeszcze, a przydałoby się, powiem tak, że tą jedną halę usunąć, można powiedzieć, bo nie wiem, czy one są połączone, ale one chyba są połączone, no. <laughs> To trzeba pomyśleć tam i nad tym.
No, tylko pieniądze będziesz miał, to myślimy.
Wiesz, że można kredyt naciągnąć. <laughs> Kiedy się spłaci.
Kiedyś się spać.
Ale wiesz co, tam jeszcze raz pomysł, chyba kupię sobie tego. Tylko mówię, bym musiał do niego kupić jakiś ten, popatrzeć. I wtedy orka by szła lepiej.
A no. Jakiegoś PHX czy coś.
No.
I może w późniejszym czasie bym wymienił sobie talerzówkę na większą jeszcze do niego.
No bo masz 3 metry. No ale kierowca też 4 metry maksymalnie gdzieś. 4,5 max.
Ale to zawsze więcej.
Czy wiesz, talerzówkę możesz sobie zostawić, bo masz możesz do niej podczepić siewnik.
No to wiem. Pamiętam.
Orkę zrobisz, to wiedziesz agregatem i tyle.
Teraz mój plan jest taki, że teraz co chcę kupić, to byśmy wzięli tą, nie wiem, tą sieczkarnię na pół.
No.
Powiedzmy, to jest pierwsze, a później właśnie będę sprzedał tego Ursusa i kupię. Albo się najpierw bym zrobił tak, że przebudowę tej gospodarki. A później bym kupił po prostu ten.
No ja nie wiem, Piotrek. Jak będziesz uważał, ja wiem, że sieczkarnię trzeba kupić.
Nie, sieczkarnia tak, teraz jest obowiązkowa sieczkarnia właśnie do kupienia.
No. To zależy, czy dużą, czy małą.
A jaką byś tam mi wolał?
Nie wiem, taką średniej półki gdzieś.
Ale samojezdną czy podczepiona?
Ale nie wiem, ile sam podczepiana będzie kosztować. Jak będzie chodzić w ogóle. I tutaj jest dylemat, że zależy, no naprawdę. Jak ona będzie chodzić.
To nie wiem, to zobaczymy jeszcze.
Tylko wiesz, żeby się dwa rzędy kupiło na przykład, to by się trzeba byłoby, nie wiem, moim tym dużym chyba ciągać. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Zobaczymy po prostu, co będzie lepsze. Co będzie tańsze, o.
Trochę wolniej pojadę teraz. Z górka.
A ja akurat pewnie wiesz, na jaką sieczkarnię myślałem.
No z Fortschrittem?
No.
Zobaczymy, bo patrzyłem, że jakiś John Deere jest fajny.
O.
Taki malutki John Deere. No wiesz, dużo
O, to fajne.
i tak dużo nie będziemy chyba kosić. Tak mi się wydaje, że dużo nie będziemy.
Oj, cóż, mam takie małe
Ścinki?
linki.
Nie wiem, ja nie mam. Może z Wi-Fi ściągnę telefonu. A teraz?
Nie, teraz jest ok.
No, czyli Wi-Fi. W telefonie. Nie wiem, Piotrek, pomyślimy.
A jak mówisz, że co? Jest na oku tir?
No. Później jak zmienię ciąg, to sobie <clears throat> Grubera kupię.
Mhm. To spoko. To mi przypomnij mi poza odcinkiem. Tak wpadłem na pewien pomysł. Mhm.
Dobra. Jak nie zapomnę, to ci przypomnę.
<laughs>
O. Idzie robota, nie wiem. Ja się teraz napiję.
Dobra, ja ruszyłem z kolejnym polem.
No ja kontynuuję dalej talerzowanie.
Jak tam się sprawuje Ursus?
Dobrze. Bardzo dobrze. Chyba trefny zakup był. Mhm.
A ty tam i coś planujesz orać?
Tak, będę orał pod kukurydzę.
To na tym dużym polu, czy jak?
Tak, na dużym, na pewno. Już tutaj byśmy się zajechali.
<laughs>
Chociaż może w przyszłości na tym dużym coś posiejemy kukurydzy, tylko muszę mieć większe ciągniki. I tą małą sieczkarnią to byśmy nie skosili nigdy.
To jak coś... No w sumie to racja. Albo żebyśmy podzielili, byśmy nami podzielił na 10 odcinku. <laughs>
No, to by było rozwiązanie. Tylko ja podziękuję.
Nie, bo jak coś to mi mogę przyjechać do ciebie pomóc orać i po prostu... Tak jak zawsze robiliśmy, nie? Orką.
No to może w następnym odcinku przyjedziesz, ja do ciebie pojadę też powiem.
Okej.
Tylko boję się o jedną rzecz.
Jaką?
Że mój Ursus wejdzie w bruzdę. Nie no, chyba wejdzie. Bo mam tylnie kapcie od Bizona, to jestem przed.
Znaczy powinien. A na którym tam mi polu robisz?
Ja?
No.
Na tym dużym.
To może bym ten... Nie wiem, czy ja tobie pomóc, czy jak to tam wygląda sytuacja?
Nie. Jak chcesz, to możesz przyjechać.
Bo mi tu zostały takie 3 przejazdy jeszcze.
No, mniej więcej. Nie wiem, czy tego pola... Nie, nie podzielę. Nie chcę dzielić. Jest takie fajnie duże. Teraz... Gdzie go teraz na pół będzie lepiej. Nie będę tutaj aż tyle zajeżdżał.
Dobra, i z powrotem chyba na raz to wezmę, chociaż patrzymy. Dobra, zaraz tam i ten, powinienem przyjechać do ciebie. Z pomocą.
Okej.
No, idzie robota. Już nie słykało, talerzowałem. O, Piotrek jedzie.
Ile tam jedziesz? Ale szybko.
20. Większy ciągnik, więcej mocy. Lepsze koła.
A to też racja.
To pod górkę ciężej mam, to zmniejszam bieg. Jednak te Ursusy Macella i Lecha to są dopracowane. Macella? Nie wiem czy... Nie, Macella chyba. Bo jest Ursus. No i oni to dopracowują te ciągniki.
A nie Gracjan?
Tak, zaraz sprawdzimy. Powinno pisać, kogo to jest. A nie. A nie, Gracjan, Marcello, Lechu. No.
<laughs> To mi?
To nie możesz pod górkę podjechać.
No właśnie, jest taki mały problem.
Naciśnij trójkę.
Piotrek, ty dymisz gorzej niż mój nowy Ursus.
Ciężko ma.
Widzę, że ciężko. Silnik do remontu.
Trzeba motor pototasz.
Ta turbo. Może frytki do tego.
<laughs>
No, dzisiaj będzie trochę dłuższy odcinek, bo 30-minutowy. Żeby to pole skończyć. O, ja mam nawet dwa siłowniki wspomagające.
O.
Piotrek i tak nie wiesz, co to jest. Siłownik wspomagający to jest w tuzie tylnym, że masz większy udźwig.
Aha.
Bo oryginalnie nie ma. Chyba. O, moja stara talerzówka.
Ale to dobrze się sprawuje.
No wiem. To twoje też.
No ja tu mogę jechać 12-11 km na godzinę. <laughs>
No ale Piotrek stoi. Robimy podsumowanie. No, w dzisiejszym odcinku było talerzowanie. Nowy nabytek to jest mój Ursusik. Jak ci się, Piotrek, podobał Ursusik?
Fajne.
Tylko te błotniki muszę je pomalować na czerwono i będą git.
Zabytek ładny. <laughs>
O ty kurwa. Ty masz zabytek, może nowszy model, ale więcej koni tak ja mam. No. No i to tyle, szczerze mówiąc.
Oj.
Do następnego. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.